Cześć. Moje wnioski po wczorajszym Live Plus Business Lies. Jako kreator potrzebuję do tworzenia komfortowych warunków. Potrzebuję zaplecza finansowego, potrzebuję fajnego miejsca, gdzie mogę się skupić i pracować. I tak mogę sobie pracować i tworzyć, i pracować, i tworzyć, zapominając o Bożym świecie. W otoczeniu moim znajduje się lord i dwóch mechaników. O, tak bardzo uwielbiam te znaki, że aż mi wywiało z głowy. Cóż to znaczy dla mnie? Znaczy to, że nie są to ludzie, którzy poklepują mnie po ramieniu i mówią: och, jak pięknie, co za piękna rzecz stworzona przez ciebie. Są to ludzie, którzy rozliczają mnie z efektów. Pytają codziennie, dobra, a teraz rynek zbytu na to, co stworzyłaś. A teraz nie tylko to, że pieniądze poszły w prototyp, co teraz z tym zrobić? I to w pewnym sensie jest dla mnie jakby taki kopniak na dobrą drogę. Trzeba docenić tych, którzy nas cisną. Trzeba docenić tych, którzy od nas wymagają. Trzeba docenić tych, którzy pokazują nam, że jeżeli robisz biznes, to musisz sprzedać to, co zrobisz, bo inaczej to, tak jak mówią tu w Irlandii, very expensive hobby, czyli bardzo drogocenne hobby. Jaki wniosek nasuwa mi się po wczorajszym live'ie? Nasuwa mi się wniosek taki, że cały czas należy doceniać tych, którzy będą krytycznym okiem na nas spoglądać i którzy będą do białej kości cisnąć na efekty, bo świat rozliczy nas tylko i wyłącznie z efektów, a nie z dobrej woli. Pozdrawiam.